E, hej, cześć, z tej strony Vader, witam was w G T A cztery, starej grze, która jest, no, dużo wymagająca. Ale dobra, na razie oglądamy filmik, który jest według mnie trochę dziwny.
Dave, come on.
Ale dobra, wyciszam się.
Come on, Dave.
Niko, what are you doing?
Dave is not coming.
Ah, ignore him. Come on, we got to get this thing ready before we dock. Let's go. Here, pass me that. Oh yeah! There she is. Liberty City.
Yeah.
You ever been?
No.
Crazy place, Niko.
What you going to do?
I might come back on board, or I might try to make a go of it. Like they say, it is the land of opportunity. I always wanted to make it big, own a nice place, get a dog, a house, live the dream.
Like my cousin.
Oh yeah?
Yes, he's got the love. House, women, cars, parties. Uh, he writes me in these wild emails, and after I got into trouble, I thought maybe, uh... Then I got this gig, and I spent the next seven months with you fine people, and I forget.
Chyba to trochę potrwa, no ale trudno. Diamencik.
After the war finished, I couldn't get a job. Nobody could. Uh, so I uh, did some dumb things, got involved with some idiots.
Ah, we all do dumb things. That's what makes us human.
Could be. Hey.
Ciekawe, gdzie się teraz podzieje. Kuzynek się spóźnia. O, jedzie. Roman jedzie. Te jego drifty szalone.
Niko, my cousin! I can't believe it, you're here!
Hey! <laughs> Bravo, Baratzaru!
Welcome to America!
<laughs> Good to see you, man.
What?
What, you forget our language?
Uh, Kapusi?
<laughs>
Maybe a little. I've been here ten years. You can speak English.
Remember, we learned off the English girls with the big
Uh, a
E, od razu wam powiem, nie wiem
tits?
little.
czemu nie ma napisów, od razu powinny
Uh, not so good.
Ah, you'll be fine.
być, ale trudno.
Better than my Serbian.
Nie będę robić napisów, bo mogą być jeszcze źle, a sam wiem raczej co mówią.
Ah! So good to see you, cousin. I can't believe you made it.
Oh.
Shit, I have to tell you, I had quite a night last night. Two women. The land of opportunity. Ah!
Popatrzcie te sprytnie ukryte napisy.
I've made it.
Oh.
Shit, but I'm still a touch drunk.
A touch.
<laughs> My cousin is here!
Oh, Roman, Roman, come on, come on, relax.
We got to rule the world!
Yeah, yeah, whatever, buddy. Just take over the world someplace else, all right?
Yeah, buddy, take
You're in the goddamn way.
Screw you!
off. <laughs> Hey, come on, man.
Screw you all! My cousin is here!
Jak się drą.
Niko Bellic! He's the fucking man, bitches!
Roman, come on, let's go. Uh, to the mansion, huh?
Yes, the mansion!
Do jego superowego domu, który tak naprawdę jest...
<laughs> Maybe you should drive.
Nie wiem czym.
Maybe I should.
Okay.
Gównem, o, tym jest jego dom.
Okay. Hey, is this a cab?
My będziemy mieć willę pod
Where's the sports car?
Uh, he's in the shop.
koniec gry, kurde.
Come on!
No i tak to się wszystko zaczęło. Dobra, gramy.
Drive us to our place on Mohawk.
A jak ja w tą grę dawno nie grałem, będę lamić, od razu wam powiem.
He's just up the road. I'll let you know when we're there.
O Jezus, jak tym się jeździ? Da się czymś... Jest. Nie wytrzymałbym długo z tym radiem.
Art is being redefined. Critics are gushing.
Okej.
Bar is incredible.
Why don't you show me round the city?
Trochę do dupy się jeździ.
Fucking terrorists! What?
O, już robiłem zderzak.
Terrorists! There's been a big scare and you can't go across the bridges so good.
Jestem geniuszem.
You without a visa.
Czekajcie, gdzie on ma tę chatę? A tu jest mapa.
That is my cab depot, cousin. It is where I make all the money.
Okej. Ciśniemy.
Incredible exploration.
Kurde, ale to jest ładnie.
I would stay in Broker. Fuck it, stay in Hove Beach.
Jak na tyle lat, to ta gra ma grafikę.
Everyone like us does.
O fuck, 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 fuck. Tym autem się tak do dupy skręca, ludzie.
Nico, you ever had two women at once?
Drifty, kurde.
Four big titties to be playing with?
Niestety tą scenkę będę musiał pominąć, bo tutaj
This is the mansion?
<laughs> Just a temporary place.
jest coś, co nie możecie oglądać.
The mansion is coming, cousin.
Albo mi YouTube wystawi warna, a ja nie chcę tego.
That's the dream. Follow me.
Okej. Dobra, to pominiemy tą jedną scenkę jako w całej grze. Okej, widzicie, już się zaczynało. Tak, wiem, że na radarze jest ikona, coś tam, coś tam, ble, ble, ble. Chcę sobie zagrać wreszcie. Patrzcie, jesteśmy bogaci, dwadzieścia pięć dolarów. Kurde, na bogato. To, to łóżko też jest na bogato. Dobra. Mogę już iść. Wiem, że to jest Roman, wiem. Powiem wam, że kiedyś to grałem, ale u kuzyna. Później u babci ja grałem tam wtedy u niego. A mniejsza z tym, zaczynamy. Okej. Wyłazimy z tej chaty. Nie podoba mi się. Okej.
Sorry, że tak smarkam, ale mam katar. Mnie to strasznie wkurza. Okej. No.
I'm in a hurry.
Wiem, że jakie to jest upie-, upierdliwe. O, właśnie, właśnie po skidacji się skapłem. Pringlesy koniec miał. Dajcie mi Pringlesa. Czekajcie, podrobimy auto, zawsze to było. Było niby jakieś fajne. Same syfy, ja tym jeździć nie będę. Dajcie mi jakieś Ferrari. Serio, takie grzmoty. Wiesz, ja będę pół godziny auta szukać. Nie pojadę takim syfem, nie ma mowy. Muszę zagnoić takie jedne, którym sobie już pojeżdżę. Czekajcie, dobra, nie ma ładnie. Nie, nie chcę, nie chcę sedana czy czymkolwiek to jest. O, ten może być. Czekajcie, E się przejmuje auto? Nie, Enterem. Czym się przejmuje auto? Pozwolicie, że zobaczę. A ja wiem już czym F.
You, out of there.
Boże, tak dawno w tą grę nie grałem. Czekam na G T A piąteczkę. Niski spadek klatek. Dobra, jedziemy. Wszystko na trzydzieści. Albo dwadzieścia osiem. Trudno, gra się tak samo. Łodzio! Fuck! Ale to jest wkurzające. Tak trudno się jeździ, żeby typy. Ej, jedziemy na swoją pierwszą misję u Romana.
Come on, big guy, either do some work or get out of here. We don't need jokers.
Mam tu jakieś taksówki, bo trzeba będzie chyba podwozić parę ludzi.
Screw you! Baby, when I look into your eyes, it means something. I see little Romans, I see little Mallorys, I see stars, I see angels. In my homeland, we have a saying.
Yeah, we got one too. You're a fag.
<laughs> Jesus, Roman, you fucking idiota. How can I take you seriously?
Roman, you fucking idiota.
Very difficult, I think.
<laughs>
Hello, Roman. Hello, miss.
Ti, ti, ti.
Mallory, this is my cousin I tell you about, Nico. Nico, this is Mallory, the beautiful girl I tell you about.
Hi.
See? Not everything I tell you is bullshit.
I bet most of it was.
Hey.
I hope you're less full of shit than your cousin over here.
Ah, <laughs> this is the woman that I'm going to marry.
Thank you.
<laughs> Whatever you say.
<laughs>
I thought you were going to marry me, baby.
Oj, ten koleś chyba umrze.
Hey, Vlad, great. <laughs> You're fucking crazy, man. <laughs>
You should lose few pounds. Otherwise, this beautiful lady is going to leave
Jezus Maria, jakie on ma brzydkie włosy.
I know, I'm a fat prick.
Nie mogli go bardziej obleśnego zrobić.
What can I do?
you. Pay you debts?
Yeah. I, I will do, man. We spoke of this.
No, we didn't speak. You spoke. Then you say your phone out of batteries. You treat me like a bitch.
Never. I treat you like an idiot, not a bitch, huh?
I guess it's true.
<laughs>
The beautiful woman do like the guys with a funny sense of humor.
Mm-hmm.
Ho ho!
Już mnie ten facet wkurza, kurde.
I'm laughing.
I'll get you the money.
I know. And Roman, tell this fucking yokel here if he doesn't stop staring at me, I'll have his head chopped off and put a film of it on the internet!
Ouch.
Ah, oh good. Great.
Huh. Yeah, fantastic. Look, say what you like, but at least that guy knows how to speak to a lady.
Yes, he's all charm.
Dobra, chyba to pominę, bo to już trochę...
Come on, Niko, let's go. Darling, I...
No dobra, już wychodzą.
I'll see you later. I've got to take my cousin around some more, get him settled.
Okej, jedziemy autkiem. Wsiadamy do samochodu Romana.
Niko, you're driving us to a hardware store on Dillon Street.
W następnym odcinku zwiększymy klatki jakieś dziesięć, bo dałem wszystko na maksa. Czuję, że to nie był dobry pomysł. Bo ostatnio mam problemy z płytą główną.
Doing some home improvements, Roman.
Dla zainteresowanych RAM mi się sra.
You going to build this mansion you tell me about?
Z C L osiem, które mogę mieć, przechodzi mi do jedenastki.
Oh, funny guy. We're going to get money. In America, you need money to do anything.
To przez ładowanie i tak dalej.
You're taking me to a backroom game where I'll win all the dollars we need to really see this town.
A już z tym. To pomijając to, że nowe sterowniki Nvidia zmniejszają mi F P S-y wszędzie.
Nightclubs, women, titties!
Ale dobra, to już trudno. Nie czuję lagów, więc.
You can play, right? Ti si dobar u ovoj igri?
Oła.
<laughs> I am the best.
Okej.
I kick all the asses that play me.
Łodzia!
They call me the janitor.
Muszę się nauczyć driftować, bo tutaj się zarąbiście driftuje.
Because you can't pay your debts and they make you mop the floor?
Na modach oczywiście. Ale normalnie też można paroma autkami jeździć, podrifcić.
Neverovatno.
Oczywiście nie piszcie w komentarzach, żebym używał haków, bo ich nie użyję.
Honey, no, I'm the janitor because I always clean up.
Wiem, co haki mogą z tą grą zrobić.
I always win.
O, patrzcie, to był drift.
Get it?
Čistać, naravno. I seriously hope your cards are better than your nicknames.
O, patrzcie, jak już mi wychodzi drift.
Only problem is I'm playing with some money I meant to give to these Albanian scumbags.
Okej.
Niko, wait for me here while I go inside to clean up. Shit, I almost forgot.
On coś tam idzie sprawdzić.
I'm giving you my old phone. My new number's in there.
Dał nam swój stary telefon, ależ to miłe.
Call me if some Albanians show up in some shitty beige Willard. Those are the guys I owe money to. Do, do not hurt them. I know what you're like, Niko Bellic.
Musimy czekać, aż tu jacyś kolesie przyjdą.
You and your debts, Roman. Uvek isto, nikad drugačije.
Bo ma do nich długi, co nie? Kurde. Czekajcie, stacja niebezpieczna była tu zajebista. O, niezależna.
Problems and some stranded motorists scuffling with police. Mike Whiteley on the scene.
Przynajmniej tak mówił Timur, który jest zajebisty.
Some local bleeding hearts are whining about freedoms and police brutality.
Dobrze, wiem, że się myszką rozgląda.
One resident said after his scuffle with police, he's a changed man.
Nikt nie jedzie.
Hey, have you ever had a nightstick up your ass? Well, I have, and it gives you a real clear mission on how to treat people in the future.
By the Broker Bridge and the fish market, I'm Mike Whiteley, Weasel News.
No i fajnie, i będę tak siedzieć. O, o, coś jedzie, coś jedzie.
It's so quiet out here, Roman.
Firearms news brought to you by Patriot Beer. Mayor Ochoa is launching a crackdown on the
You winning? Molim te reci da.
Don't worry, I'm getting so many bullets it's like I'm an A K.
sale of illegal firearms, maintaining a ban on the sale and possession of weapons in the city.
Mi smo cool.
He's also going after shops in other states that are providing illegal gun dealers with merchandise.
O, chyba jadą, nie.
Residents in South Bohan spoke out.
Przewinąć tym, okej, zapamiętam.
Someone has to stop these inbred rednecks from flooding our city with illegal weapons. You hear me, rednecks?
Allison Mayberry, Weasel News.
O nie, to jest taksówka.
This is
Coś ich długo nie ma. Nie chce mi się czekać.
Founded by a venture capitalist, invested in by hedge
Przyjeżdżajcie szybciej. O, jadą, jadą.
Roman, it looks like your money-lending friends are here.
Entertainment industry, Independence F M.
Okej, dzwonimy do Romana.
Let's take a commercial break while I try not to slip my wrists.
Cousin, two guys are going in the store. I think they are the loan sharks you speak of.
Shit, I'm down.
You better get out of there.
Wyjdzie tylnym.
All right, all right, I'm coming.
Shit, Niko, what's them?
Dobra, to był ostatni raz, musiałem smarknąć.
They must have been told I was here.
Come back here, you shit!
Spieprzamy!
Remember, do not target the loan sharks. The debt will just increase.
Dobra, jedziemy inną drogą.
Get us back to the depot, quick!
Ci frajerzy mają pistolety, ja też chcę.
Cannot be stopped. If it doesn't work, spray her in the face.
Powyrywam im jaja z dupy. Dziwnie to zabrzmiało, wiem.
Our unique ether compounds will have the desired effect.
Okej, jedziemy.
The horn is not a date rape drug.
Patrzcie, to będzie crazy.
Just seems like one. You will be
Fuck this shit!
I think they saw me.
Nie!
Those Shylocks, they'll get their money.
Ludzie, pominąłem najlepszy moment gameplayu.
They just have to wait.
We should stand up to them.
Oczywiście pieprzony domowy telefon zadzwonił, który mam ochotę rozdupcyć o
Где помощь?
Niko, you're new.
ziemię.
You don't understand the way things work.
Jeszcze w policję się wchrzaniłem, ja pierdzielę.
Oh, yeah?
We are at the bottom of the ladder, man. These thugs push us around, but they are not to be feared.
Kurde!
It is the Russian mobsters, flat bosses that run everything. Be careful of them.
Wkurzają mnie ci policjanci.
You tell me to behave, Mister Janitor?
Gonią mnie ciągle przydupasy ruskie.
If you understand it all, where is the money?
I lost it this time, but when I go back, the last thing they will expect is for me to take everything.
O, patrzcie, widzieliście tego drifta? To było coś. Ale nie wiem, czy policja mnie odpuści.
Then I really will clean up.
Oby odpuściła, bo mi się nie chce im uciekać.
Poverovaču, kad vidim, Roman.
We're here.
Okej.
Oh, you like your phone? Maybe one day you get a premium quality one like mine. Then you will have really made it.
I can only wish.
See you later, cousin.
Dobrze. A więc skończyliśmy pierwszą misję Romana.
Endless scientific analysis.
Okay, just speak.
The
Trwa zapisywanie, proszę nie włączać gry. Nie mam zamiaru, jeszcze chwilę pogramy.
The American dream has come to your radio.
Kurde, co by tutaj można było porobić?
It's freedom, distilled into a lot of stolen music files.
Dobrze, cieszę się, że mogę do Romana zadzwonić. Naucz się jeździć, pajacu ruski!
Independence F M.
Na środku drogi, wstyd mi za niego. Pojeździmy sobie jeszcze na plaży.
I'm a brain surgeon with a monotonous degree in drugs.
A na huśtawkę się wybierzemy w trzecim odcinku lub w drugim.
But thanks to overzealous laws, I can't light up a cigarette or do shots to relax my nerves.
Jeździmy sobie po plaży. Ludzi nie będę przejeżdżać, bo mnie za to policja zacznie gonić, a ja mam tutaj nowe
With the Alcatine patch, it really lightens the mood, especially after an unfortunate patient death.
Wciśnij V, żeby wyraźnie...
The Alcatine Patch is the same refreshing feeling of twelve beers and a pack of cigarettes all at once.
Tak? A to trochę za daleko. Nie, a to mi się nie podoba, a to jest zbyt blisko.
And now when you crash your sports car through the front door of a fast food restaurant, you'll pass a breathalyzer.
Patrzcie, jak driftujemy tym przedpotopowym autem Romana.
The Alcatine Patch. It's half alcohol, half nicotine, delivered transdermally and discreetly, so you feel relaxed and refreshed.
Otrzymałeś S M S a. Czytaj. Dobra, przyjedziemy do Romana.
Pick up the Alcatine Patch at your local pharmacy today.
Jak ja tutaj wyjadę, fuck.
Uwaga, uwaga, uwaga. Suń się, koleś, dziadek.
This is the radio of the future.
Szybcy i wściekli.
Complete personal
Fu!
I hope you have health insurance.
choice, complete freedom. This is radio.
Koleś, nara, to jest moje auto od dzisiaj. Dobra, jednak nie, policja. Jednak nie. Czemu ta babka się chce ze mną bić?
Tell you what, I've seen my name up in lights.
Aaaa! Fuck! O policję zahaczyłem! Gin!
Bloodstained sidewalk, hollow point forty-four casings, body full of exit wounds.
Kurde, auto mi chciała ukraść. Mój przedpotopowy wóz. Nie oddam go nikomu.
Ladies, gentlemen, we have ourselves a murder.
<coughs> Chyba że Romanowi, bo on tylko takimi syfami lubi jeździć.
The question is not why.
O kurde. Nie wyrobiłem się na tym zakręcie.
The science of crime is back for another season.
Trudno. Niczego nie żałuję.
We've taken the fun out of cop shows and turned it into meticulous, endless scientific analysis.
Myślałem, że koleś już tu idzie, okej. Okej, kolejna troje do tanga.
Come on, Daddy, what's your problem?
I don't have problem. You do.
Don't be a dick, man, come on!
Where's your Russian friend now, huh?
Grozicie mojemu ziomowi.
He's not my friend, he's
Rozliczę się z wami.
Huh?
my loan shark!
Huh?
Stop this!
Huh?
Boroba!
Who are you?
Get out of here.
Nico.
What?
Yes!
Huh? Ah! Ah!
O, masz po ryju.
Oh! What about you?
Help me! Help me! Oh, my arm!
Come on, Supak!
Leather! Help me!
Get out of here now!
Oh!
And if you come back, I'll kill you!
Oh! Oh!
You understand?
You forgot this? You Albanian pricks!
O, jeszcze Roman.
Stranya!
Shit, Nico. What did you do?
He was going to stab me!
Now he's going to kill you!
Fuck him!
Look at this mess. Screwed! Again! You want to know why I'm not living in a nice condo, banging four women? It's because of shit like this! Assholes threatening me!
Shut up!
Te emocje.
Mallory. Hey, beautiful!
Popatrzcie, a smartfona to ma.
<laughs> Uh, yeah, great!
A nie, to nie jest smartfon. Kurde, już myślałem, że...
<laughs> uh, listen, I I'm having a bit of a problem at the office.
Dziwnie by to było, jakby mieli smartfona, a mają monitory w kształcie, kurde, nie wiem czego.
Um, I can't do it. Nico can do it. And what? Well, why would you want me then?
W kształcie, poczekajcie, plecaka.
Well, screw you then!
Nie, plecak jest, nie wiem. W kształcie cegły wielkiej.
Great. Can you do me a favor?
Kwadrat, kurde, z Minecrafta.
Mallory needs a lift. Uh, can you go pick her up at the Hove Beach subway station?
Yeah.
Dobra, to jest ostatnia misja, ludzie.
Take the cab. She's got a friend with her. Maybe someone you can date. Uh, oh,
Fuck you.
Fuck you. Dobry, Niko.
man, look at this crap. My computer and everything.
O Jezus, akurat mu ten monitor zadziała. Wsiądź do samochodu Romana. Kurde, nie mogę nabrać powietrza, wytyfy.
You men lose their hostage. This will have the Tanto blade. Good for heavy-duty stabbing cuts.
Fuck. Dobra, jedziemy przez ten, przez drogę.
You can hide it in your
Nie potrzebuję ulicy, jestem zbyt fajny.
High-grade surgical steel carbonized finish, twenty-three inch of salt blade.
Albo zrobię film. Co to jest? <laughs> Jaki syf!
Through skin, bones, innards.
O kurde.
Sometimes you get stuck in a snowstorm.
A, tu jest policja, to niedobrze wiedzieć.
You gotta eat people. This set is an eight thousand dollar value.
O, jakby mnie dobrze brakowało.
Be prepared, America. Don't be caught off guard. Protect Yourself, your belongings, and your family with an assortment of katanas, swords, or switchblades from the serrated edge.
Chwila. A to tu jest ta droga. Tak patrzę na mapę, co ja mam ten most wjechać?
Catch it only on C N T.
Mercedes. O, Jezus, czemu oni tu jeżdżą? Sam syf. Kura. Wsiadać, albo nie pojadę.
Get in, ladies.
Hey, Niko, thanks for coming. I should have known Roman would find some excuse not to turn up. This is Michelle.
Hi, how are you? I live on Rotterdam Hill up on Mohawk Avenue.
How are you?
You know where that is?
Kurde, nie wyrobię się.
Citizens responded to the news.
Kurde, taksówkarza mnie ze mnie zrobili. Ale potem będę sobie jeździć limuzynami.
How you finding America, Niko?
Swoją willę.
Not exactly what I expected.
Niko, you know what? You need someone to show you a good time. Michelle, how about you?
Mallory, stop it.
Kurde.
Come on, you guys. You're both single.
Muszę się wysmarkać, a nie chcę, żebyście to słyszeli.
You're adults. Take a number, Niko.
Hey, I'd like to see you again, Niko.
Zrobię to szybko i bezboleśnie.
You look like that kind of guy I want to get to know.
Okej.
You look like you just jumped off the boat, Niko.
Może nie słyszycie tego, może i tak.
Handsome man like you should get some new threads.
I think he looks fine the way he is.
Nie próbowałem jeszcze słuchać, jak wy mocno moje smarki słyszycie.
I don't think he even changed out of those things on the journey. How you gonna impress a classy girl like Michelle?
I'm easily impressed.
Fuck, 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 fuck.
I know you are, sweetie.
O, fuck. O, dobra, nie zniszczyło się dużo.
<laughs> And I just don't get it.
Myślałem, że więcej się rozwali.
Alcohol in his system.
At first I thought it was a whale, like that one that got beached on Happiness Island last.
O, widzicie, tak to się robi.
Thanks for the lift, Niko.
Okej.
Yeah, thanks.
Dobra ludzie, tutaj zakończymy.
Give me a call sometime.
Wystarczająco długo już gram, dwadzieścia minut jak widzę.
See you soon, Michelle.
Więc mam nadzieję, że wam podobało. Nie zapomnijcie pozostawić po sobie łapki w górę, komentarza i suba. Cześć.